To jest pieczątka. To jest Górski. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, opuszczaj się.
Powolutku, powolutku. I teraz koła, koła już w lewo.
Powoli, lekko prostuj koła, dobra.
Dobra.
Dobra, i opuszczaj się. Za dużo, za dużo, w lewo, w lewo.
Nie, nie, za dużo, za dużo koła, za dużo, za dużo koła.
Drzewo tam pcha, drzewo tam pcha.
Lewo, dobra, opuszczaj powoli. Powolutku. Lekko w prawo, lekko w prawo koła już.
I teraz le... prawo, prawo.
Za mocno troszkę. Dobra, dajesz. Dajesz.
Lampa.
Stój, stój!
Ładna <laughs> lampa była.
Lampy rozwalili.
Górski! Górecki! Chodź!
E...
Pawełku, opowiedz nam, jak doszło, jak doszło do tego?
Jak do tego doszło?
Proszę.
Drzewo się na mnie rzuciło.
Tak. I teraz,
Jeszcze raz.
Drze drzewo się na mnie rzuciło.
I teraz jest oficjalne wręczenie korka do gazu, które znalazłem w lesie obok drzewa, agresywnego drzewa, które rzuciło się na Górskiego tak. Aaa! I obserwuję Górski, tak właśnie jak tutaj. Proszę spojrzeć, tak jak ten samochód. Próbuje, próbuje podjechać. Stoję sobie spokojnie w lesie. I nagle Paweł Górski w swoim białym Laredo kieruje, nagle las ożywa. Las ożywa. Proszę Państwa, to nie jest...
Sarny uciekają.
To nie są żarty. Las ożywa. Górski powolutku zjeżdżając z góry, zahacza nagle o agresywne drzewo, które atakuje jego samochód. Górski płacze, ale te łzy to są łzy radości. To są łzy radości. Górski wychodzi z tego zwycięską ręką, przybija pieczątkę, ale niestety moczy się. Moczy się i taki jest finał tej pięknej opowieści. Górski pali nadal papierosy.
Jedzie komar?
Tak się pierdzi w cerkwi.
Komar nie jedzie, jedziemy.